Kochany bracie, kochana siostra, czytałam te słowa po raz drugi w swoim życiu ze wzruszeniem. Jak dobry Bóg jest dla mnie, dla nas. I ujrzałam całą swoją niewdzięczność w moim sercu, moją nędzę. Posłuchajmy. Z pism Luizy Piccarrety. Córko moja, kiedy kształtowaliśmy naturę człowieka, zanim tchnęliśmy w niego życie, postąpiliśmy jak ojciec lub matka, kiedy ich syn śpi. Zachwyceni czułością i nieodpartą miłością, kontemplują, całują i tulą do swojej piersi syna, który śpi. A syn, ponieważ śpi, nic o tym nie wie. Gdybyś tylko wiedziała, moja córko, ile pocałunków, ile miłosnych uścisków przekazaliśmy naturze ludzkiej, zanim daliśmy jej życie. To w porywie naszej miłości, tchnąc w niego, daliśmy mu życie i daliśmy mu duszę, a ciału oddech, bicie serca i ciepło. Tak więc oddech, który czujesz, jest nasz. Uderzenie Twojego serca jest nasze. Ciepło, które odczuwasz, jest dotykiem naszych twórczych rąk. Nasze twórcze ręce, dotykając Cię, napełniają Cię ciepłem.
A kiedy oddychasz, czujemy, jak nasz oddech oddycha w Tobie. Kiedy bije Twoje serce, czujemy, jak bije w Tobie rytm naszego wiecznego życia. A kiedy odczuwasz ciepło, to nasza miłość w Tobie krąży i prowadzi dalej swoje twórcze i konserwujące dzieło, aby Cię ogrzać. Z jak wielką czułością Trójca Święta stworzyła Ciebie i mnie. Jak Ona, cała Trójca żyje w nas. Zawstydza mnie dobroć naszego Boga w Trójcy Jedynego. Jezus mówi dalej: musisz wiedzieć, moja córko, że nasza wola objawia dzieło stworzenia. Tylko ona może ujawnić wszystkie tajemnice miłości ukrytej w stworzeniu. Adam nie wiedział wszystkiego, nie wiedział, ile sztuczek i miłosnego wyrafinowania włożyliśmy przy stworzeniu duszy i ciała. Postąpiliśmy jak ojciec, który nie mówi wszystkiego naraz swojemu małemu synkowi, ale w miarę jak syn dorasta, chce sprawić niespodziankę, mówiąc mu, jak bardzo go kocha, ile dla niego uczynił, ile okazał miłosnej czułości i ile dał ukrytych pocałunków, kiedy on, malutki, nie był zdolny zrozumieć, co mu dał i co może mu dać. Jeden raz robi mu jedną niespodziankę, a drugi raz inną.
Służy to podtrzymaniu życia miłości między ojcem i synem, a z każdą niespodzianką zwiększa ich radość i szczęście. Jakiż byłby ból dla tego ojca, który podczas snu okrywał syna pocałunkami, tulił go do serca i to z taką miłosną czułością, że zmoczył twarz śpiącego dziecka delikatnymi łzami. Gdyby dziecko, budząc się, nie uśmiechnęło się do ojca, nie rzuciło mu się na szyję, by go pocałować, a jeśli by na niego spojrzało, to z oziębłością. Jakiż to ból dla tego biednego ojca. Wszystkie niespodzianki, które przygotował, aby pokazać synowi, z bólem zamyka w swoim sercu, gdyż nie może się dzielić swoim szczęściem i najczystszymi radościami, a nawet nie może mu powiedzieć, jak bardzo go kochał i kocha. Tak było z nami, moja córko. Nasza bardziej niż ojcowska dobroć przygotowała wiele nowych niespodzianek dla naszego ukochanego syna, a nasza Boża wola podjęła się zadania objawiania ich. Wybacz mi, Ojcze, wybacz mi, Jezu, wybacz mi, Duchu Święty, moją potężną oziębłość wobec Was, moją niewdzięczność, to, że zamiast Wam mówić szczerze sercem, że kocham Was, że tęsknię za Wami, zajmuję się wieloma, często niepotrzebnymi sprawami. Wybaczcie mi.
I dziękuję Wam za tę czułość, delikatność, łzy przez Was okazane dla mnie w czasie stworzenia i nieustannie od początku mego życia do dzisiaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.